Cześć dziewczyny, witajcie w kolejnym filmie z serii świątecznej. Dzisiaj chciałybyśmy Wam pokazać, jak w bardzo prosty sposób wykonać musujące muffinki do kąpieli. Mogą być one bardzo fajnym dodatkiem do prezentu lub stanowić dekorację na przykład w łazience. Jeżeli jesteście ciekawe, jak je wykonałyśmy, to zapraszam do oglądania. Do przygotowania naszych muffinek będzie nam potrzebna miska, dwieście gram sody oczyszczonej, sto gram kwasku cytrynowego i trzydzieści gram wybranego oleju bądź oliwy z oliwek. My do użycia naszych muffinek użyłyśmy oleju z wiesiołka. Następnie nasze składniki mieszamy aż do uzyskania konsystencji mokrego śniegu. Dalej dodajemy ulubioną kompozycję zapachową i ponownie dokładnie mieszamy wszystkie składniki. Następnie masę dzielimy na trzy części, a do dwóch dodajemy wybranego przez siebie barwnika i ponownie dokładnie mieszamy.
Gdy nasza masa osiągnie zadowalający nas kolor, przekładamy ją do silikonowych foremek. Bardzo ważne jest, aby tą masę bardzo mocno i dokładnie ubijać. Wtedy po scaleniu się muffinek nie będą one się rozpadać. Także pamiętajcie, mocno ugniatajcie masę w foremkach. Teraz zajmiemy się przygotowaniem naszej mydlanej masy. Do tego celu będziemy potrzebować około stu pięćdziesięciu gram rozpuszczonej bazy mydlanej. Gdy nasza baza będzie rozpuszczona i zobaczycie, że ona lekko zastyga, zaczniemy ją ubijać na najniższych obrotach mikserem, aż do uzyskania takiej właśnie puszystej masy. Masę następnie przekładamy do szprycy i dekorujemy nasze muffinki. Tutaj działajcie dosyć szybko, ponieważ masa, e, bardzo szybko gęstnieje, dlatego trzeba się sprężyć przy tej czynności. Następnie dekorujemy nasze muffinki według uznania. Oczywiście możecie skorzystać z naszej inwencji twórczej, ale myślę, że najlepiej, jeżeli włączycie własną kreatywność. Tak prezentują się nasze muffinki. Mam nadzieję, że ten pomysł przypadł Wam do gustu. Jest on naprawdę bardzo łatwy w wykonaniu. Daje wiele radości, jest to bardzo mile spędzony czas, więc jeżeli będziecie miały okazję i chęci, to koniecznie spróbujcie. Ja już się z Wami żegnam. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania kanału, wtedy będziecie z moimi filmami na bieżąco, a tymczasem się z Wami żegnam. Trzymajcie się ciepło i do następnego filmu. Pa!